Moi drodzy, zastanawialiśmy się kiedyś po jednym z odcinków, kto ma lepszą, słabszą nogę, ja czy Cachu.
To jest bardzo ciekawe pytanie i dzisiaj musimy znaleźć na to odpowiedź.
Przed nami pięć konkurencji. Kółko i krzyżyk, one touch, rosnące bramki, kapkowanie i koło śmierci. I to oczywiście wszystko słabszą nogą. Każda wygrana konkurencja to punkt dla zawodnika, a ty teraz masz czas na kliknięcie przycisku subskrypcji i podbicia filmu, żeby być na bieżąco, a my lecimy z pierwszym wyzwaniem. A na sam start zaczynamy kółko i krzyżyk. No to jak zresztą sobie gadaliśmy, jeżeli nie trafiasz kompletnie w bramkę, tracisz kolejkę. Jeżeli trafiasz w to samo, powiedzmy, co ja miałem albo co ty miałeś, też tracisz kolejkę i wtedy po prostu się wymieniamy, kto pierwszy, no wiesz, jak kółko i krzyżyk, tak, tak albo tak, wygrywa.
Okej, no to jak kółko i krzyżyk, to papier kamień, kto zaczyna w kółko i krzyżyk?
No nie ma, nie, nie mam, nie mam kartki, żebyśmy teraz grali.
Papier kamień, kółko i krzyżyk. Same gry z dzieciństwa. Raz, dwa, trzy.
Trzy, cztery. Ja chcę zacząć.
Okej, byłem pewien, że dasz mi, ale dobrze, dobrze, podoba mi się to.
Słuchaj, potrzebuję punktów.
<laughs> Ale czekaj, czekaj, zanim zaczniemy.
No.
Ty tak serio uważasz, że masz lepszą, czy tak myślisz, że masz podobną, czy tak, że masz ciut lepszą? Jak ty myślisz? Tak zupełnie szczerze.
Tak, potem przy, przy, yy, ogólnie czy na, na bazie tych konkurencji, które dzisiaj będą?
Po prostu. Nie, tak jak mnie znasz i jak siebie znasz.
Porównywalna, deczko lepsza.
Okej, okej.
Bo ja jeszcze biorę sobie te, wiesz, te pasy dłuższe, krótsze. Ty myślę, że masz pewnie jakąś kontrolę tutaj, wiesz, na krótko, a ja bym tutaj zginął.
No.
Jakbyśmy rozłożyli pewnie yy, w cholerę tutaj tych pachołków i byś miał prowadzić yy, słabszą nogą, to byś sobie lepiej poradził, a ja bym wyglądał jak paralityk.
No. Okej. No wiem, wiem.
To, a tu mogę się jeszcze tknąć.
Okej, czyli tu uważasz, że wygrasz. Dobrze. Spró- przekonajmy się.
Czekaj, muszę teraz sobie przypomnieć tą kluczową zasadę w kółko i krzyżyk, gdzie trzeba zacząć, żeby, wiesz, żeby wygrać. No dobra.
A, na łatwiznę poszedłeś.
No nie, ja przypomniałem sobie powiedzmy, powiedzmy tą zasadę, gdzie, gdzie powinno być.
Dobra, widzowie, y, Ziobi poszedł na łatwiznę. Ja też spróbuję pójść na łatwiznę, bo to nie jest taka łatwizna. Lewą nogą, jak czasami się wydaje, takie podanie to nie jest łatwe, co dopiero prawą, ale sprawdźmy, jak dzisiaj pójdzie prawa. Nie, no to jest precyzja, prawa noga.
Okej.
Nie będzie tak łatwo, Dawidku.
Bo teraz, teraz się zaczynają niby schody, ale trzeba troszkę użyć o tego tutaj.
Teraz się zaczynają schody.
Chciałem spróbować po wlinku i go od razu zablokować i potem tylko celować w środek, ale boję się, że zaryzykuję i stracę szansę.
<laughs>
Wujek Kostek, tak zwany wujek Kostek, ale nie, bo ja poczekam, aż ty podniesiesz.
Kostek z Gen Z, chłopie. Na pewno trzeba ją podnieść.
Też tak sobie powiedziałem w połowie drogi. <laughs>
Uuu, poprzeczka. Wraca. Ja, ja widzowie, po prostu nie chcę mi się chodzić za piłką, dlatego od razu wraca.
Środek. Daję środek, tylko nie chcę, żeby był po ziemi.
Uuu, mocny środek.
Mm, no dobra, nic nie powiem po prostu tak. Powiem, że to...
Fajnie, że trafiłeś, ale nic ci to nie daje.
No właśnie o to chodzi.
No dobra, spróbujemy powtórzyć. Podnieść piłkę, trafić w bramkę.
Teraz pierwszy element nie zafunkcjonował, ale trafiłem w bramkę, <laughs> więc jest coraz lepiej. Ale to w sumie dobrze, bo jakbyś trafił teraz tutaj, to masz pasa stary do bramki.
No, przyznaję się, że myślałem o tym. Jak mi już weszła tamta, mówię, dobra, biorę chyba środkową kolumnę. No dobra, mam pewien pomysł, tylko dobra, realizacja na razie.
Właśnie miałem to mówić. Okej. Fajnie, że trafiłeś, ale też to ci za wiele nie daje.
No, to dobra, no dobra.
Aha, czekaj, ta z okienko! O kurde, nie pomyślałem o tym.
Nie, nie, <laughs> nie, jest dobrze.
Tu jeszcze trzeba pomyśleć troszeczkę.
Michał.
Czyli co, ja muszę teraz prawy winkiel dać? Nie, jaj, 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 jaj. Sorry, prawa.
Ej, ale ja uważam osobiście, sam to montowałem, ale prawy winkiel jest ciaśniejszy niż lewy.
Bez kitu lekko.
Jest taka tendencja wzrostowa.
Tak. No jak teraz dasz winkiel ze słabszej nogi, no to jakby zasłużenie wygrałeś i moje uszanowanie. Ale no nie ma szans takich. Bynajmniej nie w pierwszej próbie. I ta chochla lewa.
Biorę pod uwagę wiatr, że stamtąd wieje, to musiałem bardziej tam, widzisz, tak troszkę ją tak
Okej, okej. Trafić bramkę, podnieść piłkę, wziąć pod uwagę wiatr i okienko. Uuu, okej, ale wiesz, co jest najlepsze, że obo, o, oboje teraz musimy trafić w okienko. Kto pierwszy trafi, ten wygra.
walczyć o tamto.
To będzie fajne zakończenie tej konkurencji.
Nie no, muszę tam ryzykować. Bo jeżeli bym...
A co jeszcze ci zostało? A nie, ty możesz lewą stronę jeszcze w teorii.
No mógłbym... No tak, ale mam, musiałbym to w, w dwóch ruchach i liczyć na to, że ty nie trafisz.
Okej. To racja.
Kurde, nie wiem, czy tak ją dokręcać, czy podciąć ją, wiesz, taką, wiesz, taką...
Czy podciąć? Też właśnie się zastanawiałem.
Ja pierdolę!
Uuuu. <laughs> Bliziutko.
Ale przyznaj się, że od strajtu byłeś.
W sensie tak patrzę, mówię, o, lepci dobrze.
Ładna.
Mówię ładna, ale jednak ciut brakło.
Ja pier... Tak się skupiłem, wiesz, na tym, żeby ją idealnie tylko, wiesz, wciąć pod piłkę.
No, no dobra, ty tego nie skończyłeś, to może ja to skończę. Ty dałeś cięto, nie wyszło, to ja dam wewnętrzną.
Ja pierdolę i...
Tutaj ten pan kiedyś grał, teraz w Realu, ale ta cieszynka jest troszeczkę stara, ale wiecie, o co chodzi.
Żądam sobie pół punkta.
<laughs> Let's go, jeden zero!
<laughs> Ale myślałem naprawdę, że to będzie już tak czysto fartem te wyższe, że będzie może to moja konkurencja tymi wciętymi. Ale jednak to jest, tutaj słabsza noga jest no, całkiem inna, ale przejdźmy do konkurencji numer dwa.
Okej, okej.
Udało mu się w pierwszym, ale teraz pass challenge. Po prostu <laughs> one touch. Między tym masz się zmieścić.
Okej.
Ty musisz za każdym razem zagrać prawą, ja muszę za każdym razem zagrać lewą.
Okej.
Do trzech żyć.
Trzy życia.
Skucha, no to wiadomo, potem i tak myślę, że będziemy dyskutowali, co jest skuchą, co jest nie. Także tutaj nie ustalamy na razie tego.
Będzie wiele kontrowersji. Powodzenia.
Dziękuję. Ready? Powodzenia jest. Gorzej, jak ktoś tutaj napnie procę.
No i co teraz kurwa zrobić?
<laughs> Big brain! Big brain, daj mu na lepszą nogę. jeden zero. Ale to chodzi! Ej, może my powinniśmy inną nogą to zrobić. Zaliczę?
Dziękuję.
Aj, no tak na styku, ale szczerze, ja się poczułem, ty, ja jestem chyba prawonożny, ty lewo.
Mogłem, tak, tak, nie, to bo zali... Pierdolę.
Okej, okej, tak się bawimy, dobra.
Musiałem raz. Chociaż żeby sobie punkt jeden zdobyć, wiesz o co chodzi. Żeby chociaż jeden. Na start nie można pierwszą do- zacząć mocno. <laughs> Nie, nie.
<laughs> trzy jeden!
Pierwsza wolna, pierwsza, pierwsza wolna, jak chuj.
<laughs> Aż serwisowy.
Pierwsza wolna. Pierwsza wolna, moi drodzy. Teraz w komentarzu to piszecie.
Ale to było fajne. Układaj się na prawą.
No bo <laughs> zagrał. Pierwsza jest wolna, nie ma opcji.
I słyszeliście kiedyś w siatkówce serwis pierwsza wolna?
Nie przy... Bo dotknął ktoś siatki od razu. Gramy w papier kamień. Jeżeli wygram, powtórka.
Powtórka.
Jeżeli wygrasz, to wygrałeś.
To wygrałem. Patrzcie, jak to się robi.
Bez faków.
Dobra.
Był papier.
Tak.
Tak.
Easy win dwa zero. Przechodzimy do kolejnej konkurencji.
Cwane. To było cwane z pasami.
To jest tak zwane doświadczenie.
Yy, przyznam ci rację i dlatego muszę teraz odkuć się, bo muszę teraz punktować, żeby wygrać.
No to raz, a dwa, że teraz taka konkur- konkurencja bardziej pod ciebie, bo tobie częściej się zdarza ze słabszej nogi w ten sposób podcinać nad kimś niż mi, bo mi to bardziej, nie wiem, wrzucić lekko, ale no takiej ciętej szkockiej, no to ciężko mi z prawej, bo mogę sobie skręcić kostkę, więc rzadko tak robię.
Tak.
Ale dzisiaj udowodnię, że może faktycznie powinien to robić częściej.
Jeden za jednego będziemy się wymieniali kolejnością i mamy trafiać z perspektywy od najmniejszej bramki do tej na końcu największej.
Nieważne, czy trafimy, czy nie trafimy.
Tak jest. I musimy po prostu trafić w najmniejszą, żeby pójść w kolejną i tak, żeby dojść do samego końca. Kto pierwszy ukończy, ten wygrywa.
Good luck, have.
Fan.
Yes, sir.
Tylko jeszcze szybko to. Już możemy?
Tak. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
Kurczę. No i to...
Mocno go jest dziś. No to ja zacznę.
Okej.
Okej, let's go.
I naturalnie ci widzi po prawej stronie.
Easy. A, pewnie.
Nie, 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 nie. To trzeba było dociągnąć do końca.
Teraz się zaczynają schodki. W sumie mogę ją podciąć tak, cięta szkocka, ale mogę też lekko podkręcić.
Tak, no to...
Bo na przykład tu bliżej, nie wiem, czy mi nie lepiej tak lekko podkręcić. O, w taki sposób, patrz. Nie, w taki nie, <laughs> w taki nie chciałem.
Nie, to ja chyba idę. Ja będę sobie po swojemu ćwiczył, słabszą nogę, wcinkami sobie dać.
Ćwicz. Tak, tak.
Otwieram się na lewą stronę i tam daję do Michała taką po prostu.
<laughs> Haha, cięta szkocka.
I muszę to, i muszę to ćwiczyć.
No to pokaż, jak to się robi.
<laughs> Poprzeczki nie gramy. Ale jakbym cię poprosił traf poprzeczkę, to byś dziesięć razy strzelał.
No i teraz się napatrzę, no pewnie, że tak.
Dwa. A, ładnie.
Dwa.
<laughs> No dobra, czyli troszeczkę więcej siły.
<laughs> Tak. Duży palec.
Kurde, idealnie to podciąłem, tylko...
Ładnie, tak, nie.
Ajajaj.
Dobra, ja sobie muszę przypomnieć, jak uderzam z lewej nogi, gdzie mi skiełza. Zawsze, bo zawsze potem dokręcam ją i ona się skręca tam.
<laughs> Okej. Uuu, ładnie, ładnie, ładnie.
Czekaj. Dwa, teraz plus jeden. Ajajajajajajajaj, okej.
Cyk, cyk, cyk.
Tak, ja mam orlikową już.
Orlikowa. Tu już trzeba dużo siły.
Nie. Ui!
Z koziołkiem, ale jest, no ładnie.
Ale bałem się tego słupka, także ona tak, że pójdzie w tu i wróci do, no, wróci na słupek.
Okej. Da do boku. <laughs> Kurde, ładnie, ładnie. Orlikowa, tak? Kurde, ej, szczerze byłem pewien, że jakby przejdzie tą przedostatnią bramkę.
A ja jeszcze, wiesz, jaki widziałem scenariusz?
Tak ładnie, jak...
Że idzie wcięta, odbija od poprzeczki i wpada tam.
Od poprzeczki? Nie.
Ja już miałem wiązankę, szykowałem, jak się kłócić. <laughs> Czy teraz udawać, że Adidas to jest inna piłka i iść po Pumę? Czy zgrać szefa, że Adidas to nieważne, kulka to kulka i trzeba trafić?
Okej, okej. No, ciekawe, co zrobisz. No chyba nie zaliczamy, co?
Że co, a że nie było... To, to było dokręcone, no jak wie, jak Rogalson.
Tylko przeszło. Tylko przeszło obok.
No dobra.
Jak wygrasz kamień papier, to masz powtórzony strzał, a jak przegrasz, no to masz nieudany.
Okej, okej. Mogę coś wygrać.
No tak, ale jestem dziś mocny w kamień papier. I nawet już, już wiem, co daję, jakby już teraz wiem.
Jest! Raz, dwa, trzy.
Mówiłem.
Nie, myślałem, że pójdzie teraz tą, że wyzmienia.
Tą, tą, tą. Dobra, Orlikowa. Nie no, chociaż bym Orlikową strzelił, bo to wtedy tylko przegram jedną bramką, to ładniej to wygląda.
Ale Adidasy nie wchodzą ewidentnie.
O! Adidasy wchodzą.
Jaj, jaj, jaj! Co muszę zrobić, żeby trafić? Przestrzelić wszystkie.
Tak, to nad, nie obok, nad.
A przedtem mówił, czy podkręcać można tą pierwszą, bo jak ominę tą, to wtedy jest okej. To jest taki stary... Nie powiem co.
Stary wyjadacz.
Ja bym powiedział stary chuj. <laughs>
<laughs> No to pokaż, młody, jak to się robi. Uuu. Fajna, ale za mało podciąłeś.
Wie, strzałowa była, co nie?
Tak, tak, tak. Cieszę się, że mam próbę chociaż jedną w tą dużą bramkę.
Tylko jak ja pokażę, że jest okej.
Kurde, no fajnie by było.
Ja. I czemu ja muszę grać na remis?
trzy zero, ale Ziob jeszcze kończy, ma szansę na remis.
Za bardzo.
Poprzeczka! Okej, okej, czyli mamy dogryweczkę.
Smooth. Po długim myśleniu stwierdziliśmy, że po prostu jak poszliśmy w tą stronę, od najmniejszej do największej, to wrócimy, tak, to wrócimy po prostu.
Że jest remis, to wrócimy. Wyobraź sobie, jak już będziemy, załóżmy, w podobnym czasie yy, kończyli i mieli tą ostatnią no. Pasik do mojej bramki i że nie trafiasz.
I wtedy nie trafiasz i drugi trafia i jest tyle.
O ja, to będzie mocne.
Yy, to ja wtedy, wtedy kończysz ten odcinek, jak ma być pięć konkurencji, to skończy się na trzech. <laughs> Od dużej.
Czyli od dużej zaczynamy. No dobra.
No i liczyłem na tą poprzeczkę.
Uuu, jak czyściutko!
Liczyłem na tą poprzeczkę.
Wow!
Orlik.
Tak!
Poczułem, jak dołożyłem po no, jak ją prze, przeciąłem tak ładnie.
<laughs> Za lekko. Czyli teraz ja mam powtórzyć po tobie, Orlik. Idealnie.
Ja pierdolę, jeszcze jak to...
Vamos. W którą mierzysz?
Żadną. Kurwa!
<laughs> To tu trzeba leciutko.
Ja pierdolę, Michał C rozwal.
Jest gość mocny, co? Jest gość mocny z tej prawej.
Ja ta...
<laughs> I love this game! Nie, skup się, bo lekceważenie źle się kończy.
Ja pierdolę, nie, nie ma opcji teraz już. To ja sobie zakręcę specjalnie z lewej.
Uuu, no i trzeba było tak od razu. Jak trafię, to wygrałem, więc jak zacząłem no look passem.
A mogę coś, mogę coś powiedzieć?
No.
Jeżeli trafisz, to wygrywasz.
No. No.
Ale potem sobie zbiorę piłki.
No.
I jeżeli wszystkie pod rząd, to remis.
Wszystkie pod rząd. To dogrywka. Dobra.
Dobra.
Ale jestem koleżeński. Zaczynałem no look passem, więc kończę no look passem. Easy win.
Ja pierdolę, jestem przesłaby.
Tu, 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 tu.
Ja pierdolę, ale jestem przesłaby. Mogłem się nie godzić na to, bo teraz mogłem zremisować. Byłoby po punkcie. I potem się odkuć może na kapkach <laughs> i walczyć w ostatniej.
Wiesz, jak ja kapki będę podbijał?
Przecież tak nogi nie da rady podnieść prawej.
Bamo!
Idziemy z konkurencją numer cztery. Moi drodzy, czwarta konkurencja, czyli kapkowanie z tylko słabszą nogą.
Uuu, tu czuję się słaby. Samo kapkowanie słabszą nogą tylko jest naprawdę trudne. Ta noga jest taka sztywna, nie?
No jest inna, to prawda.
Jak sobie pomagasz na zmianę, to jest ok, ale jak tylko, to ja mam wrażenie, że to jest taka prosta noga w kolanie i tylko tak.
Ale główną zasadą, która będzie, to że w tych kapkach będzie wszystko powyżej głowy. Czyli słabsza noga powyżej głowy.
Okej, każda kapka powyżej głowy. Uuu, no dobra. Tak sobie możemy zrobić i kto będzie miał więcej, ten wygrywa.
Coś takiego. Tak jest.
No to pocznij, pocznij, co na pocznij.
Ach.
Bo to już, się nie, bo to już wygrałeś odcinek, już się nie skupiasz, coś tam, ja, ja to rozumiem.
No wiem, wiem, tak, tak, tak.
Zacznij. Jeżeli zrobisz powyżej dziesięciu, powyżej dziesięciu cię już leję. Obiecuję ci. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście,
Kurde!
siedemnaście i pół, bo tam to jedno było nos.
Tak. siedemnaście i pół, ale wow! Szanujesz?
Szanuję. Teraz mogę przegrać, powiem.
Ej, jak teraz wygrasz, to szac.
Dzięki.
Pobić siedemnaście, wow. Ja w ciebie wierzę. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, no nie! Dwanaście, trzynaście, czternaście? Kurwa! Ale jak ci dobrze szło, stary. Ja tam z...
A ile ty miałeś? siedemnaście.
Tak.
Już zgubiłem się, jak się...
Tak na, na z dwa, trzy to tak było na styku, nie? Ale no, no siedemnaście nie było.
Powalczę o honor.
Powalcz o honor, bo warto.
Bo warto. Nie, ja lubię powalczyć do końca, chociaż żeby jeden punkt, bo jeżeli nie, to wracasz moim autem ty, a ja wracam na nogach.
Uuu, a kawałek masz. Z, z, dzień byś szedł. Nie cały.
Nie, myślę, nie, myślę, że, myślę, że na kolację bym zdążył.
<laughs> Okej.
Tylko gorzej, bo nie wiem, którędy bym szedł, bo tutaj jedzie się autostradą, a musiałbym iść jakimiś wiochami.
Okay. No to z nawigacją.
A finalną, moi drodzy, konkurencją jest, nazwijmy to, wykończenie, w czym już w ogóle nie u siebie, myślę, że jestem skończony, ale
Ale to może fajnie wyjść, że tu mnie zaskoczysz właśnie.
i siebie bym też zaskoczył.
Okej.
Jest z różnych, po prostu teraz wy to widzicie, z różnych pozycji są ustawione piłki, a my po prostu musimy wszystkie wykończyć pomiędzy małą bramkę a dużą. Tak jakby to są te, te ograniczniki, gdzie bramkarz ma najciężej po prostu.
Okej. Mała bramka to jest ala bramkarz.
Tak, trafiasz po prostu w tą szczelinę, masz punkt, ale jeszcze dochodzi jeden element dodatkowy, czyli czas.
Okej. Okej.
Czyli będę po prostu, będziemy sobie mierzyć stoperem czas po prostu, kto szybciej i kto będzie miał lepszy czas, dostaje dodatkowy punkt.
To szybciej. Dodatkowy punkt. Tylko ja bym prosił Cię, karny ok, ale resztę strzałów, że nie strzelamy na zasadzie pasa po ziemi, żeby tylko zaliczyć między małą a dużą bramkę, tylko żeby to był faktycznie strzał.
No to możemy się umówić, że nie ma pasów.
Że ziemią tylko może być karny, a tak to ma być jakby górą.
Tak, tak, chociaż, chociaż żeby była kaczka.
Tak, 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 tak. Kaczka jeszcze ok. Powodzenia.
Powodzenia.
Zacznij.
Ach!
Trzy, dwa, jeden, czas, start. Okej.
Ja pier... pachołki. Nie ta bramka.
Lepiej, Dawidku. siedem sekund.
Przepraszam, Michale.
Uuuu!
No to teraz czas na Michała. No, gotowy?
Tak.
Trzy, dwa, jeden, start. Nie ta bramka, panie kolego. I teraz po krótkim. A teraz znowu po krótkim. Uj, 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 uj. Panie Michał, ja pierdolę. A daj z tej lewej, pokaż!
Trzy brameczki, jaki czas? dwadzieścia ile?
siedem przecinek osiem.
Aj, ale bramkami, brameczkami wygrałem, ale te dwie w slow-mo.
Panie Michale, powiem tyle. Naprawdę pana noga <clears throat> słabsza jest lepsza.
Róbcie, róbcie z tego shortsy.
I także tak trzeba było, to było dla wygranego oczywiście tego odcinka. Boli mnie jedynie dupa, że w niektórych tych, tych przegrywałem albo takim głupim remisem i potem mi się na styku i potem tak dupy dawałem po prostu.
No wiem. Na styku.
Ale z drugiej strony właśnie, że o to chodzi w tych odcinkach, mamy właśnie siebie sprawdzać w głupich challenge'ach i w tym momencie wy nie dość, że oczywiście wpadacie do Cacha i zobaczycie, jak się pobawiliśmy troszeczkę na krótkich formach, to przy okazji możecie dać nam kolejne wyzwanie, w którym możemy się zmierzyć. Ja ogólnie też mam taki pomysł, że oprócz tego, że w sumie testujemy się jakby, wiesz, po piłkarsku, ja nawet zastanawiałem się, czy troszeczkę sportów nie odmienić, żeby się troszeczkę jakby otworzyć jakby na, też na inne dyscypliny.
W innych sportach? Super, super pomysł. Też mam y, w planach coś takiego, zacząć serię właśnie na swoim kanale, że z różnymi y, sportowcami z innych dyscyplin porywalizować, więc fajny to jest pomysł. A dlatego, że Ty mnie tu zaprosiłeś y, do siebie y, i się mogliśmy sprawdzić i ja wygrałem, to daję, chciałbym Ci dać szansę na rewanż i zaprosić Cię y, do siebie y, i ja wymyślam swoje pięć konkurencji w słabszej nodze i będziesz miał okazję się zrewanżować, jak będziesz chciał.
Przyjął.
No super.
Przyjął. Teraz zimny dziczek oczywiście wleci, wpadacie oczywiście na nasze sociale, subskrybujecie, nie dość, że Casia kanał to oczywiście mój. No i to tyle, idziemy się czegoś napić, bo ja myślę, że moja odcina jest już jeszcze większa niż zwykle.
Tak, bez posmarowania.
Yo!
Siema!